Idzie niedźwiedź i spotyka na drodze zajączka, całego okrwawionego. Miś pyta go: zajączku, co się stało? Słonica użyła mnie jako podpaski. Biedny, chodź, odprowadzę cię do domu. I poszli razem. Po jakimś czasie spotykają orła, też całego w krwi. Co się stało? Pytają jednocześnie. Zabiję gnoja, który powiedział słonicy, że podpaski ze skrzydełkami są lepsze. Dwóch pilotów leci samolotem. Jeden mówi: idę wypróbować tą nową stewardesę. Przychodzi po dziesięciu minutach i mówi: wiesz co, ta nowa stewardesa jest lepsza od mojej żony. Na to drugi wstaje i mówi: poczekaj, teraz ja ją pójdę wypróbować. Przychodzi po dziesięciu minutach i mówi: ona rzeczywiście jest lepsza od twojej żony. Jadę autobusem. Nie jest za luźno, ale miejsce mam. Trzeba podać bilet do skasowania. Obok stoi mężczyzna. Jak się do niego zwrócić? Pety czy pan? Autobus jest ekspresowy. Jeśli mężczyzna nie wysiadł na poprzednim przystanku, znaczy, że jedzie do mojej dzielnicy. Jedzie z kwiatami. Znaczy do kobiety. Kwiaty wiezie piękne, znaczy to, że kobieta też jest piękna. W naszej dzielnicy są tylko dwie piękne kobiety. Moja żona i moja kochanka. Do mojej kochanki facet jechać nie może, no bo ja tam jadę. Znaczy, że jedzie do mojej żony. Moja żona ma dwóch kochanków. Waldemara i Piotra. Waldemar jest teraz w delegacji. Panie Piotrze, mógłby mi pan ten bilet skasować? Idzie ksiądz ulicą obok komisariatu policyjnego i zobaczył na drodze rozjechanego zdechłego psa. Bez namysłu wchodzi na komisariat i krzyczy do siedzących policjantów. Wy sobie tutaj bezczynnie siedzicie, a na drodze leży zdechły pies. Jeden z policjantów na to: he, to ja myślałem, że wy jesteście od pogrzebów. Wszyscy się śmieją, a ksiądz na to: przyszedłem powiadomić najbliższą rodzinę. Przychodzi kobieta do aptekarza i mówi: poproszę trutkę. A po co? Chcę otruć męża. Nawet jeśli panią zdradza dla innej, nie mogę pozwolić, żeby pani go otruła. Wtedy kobieta pokazuje zdjęcie jej męża kochającego się z żoną aptekarza. Wtedy aptekarz mówi: nie wiedziałem, że pani ma receptę. Wraca mąż ze szpitala, gdzie odwiedzał ciężko chorą teściową i zły jak nieszczęście mówi do żony: twoja matka jest zdrowa jak koń, niedługo wyjdzie ze szpitala i zamieszka z nami. Nie rozumiem, mówi żona. Wczoraj lekarz powiedział mi, że mama jest umierająca. Nie wiem, co tobie powiedział, ale mi radził się przygotować na najgorsze. Przychodzi córeczka do domu i chwali się mamie. Mamusiu, wszystkie dzieci umiały liczyć do pięciu, a ja do dziesięciu. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak, córeczko, odpowiada mama. Przychodzi następnego dnia i mówi: mamo, wszystkie dzieci umiały alfabet do C, a ja do E. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Tak, córeczko, odpowiada mama. Przychodzi w kolejny dzień zapłakana i mówi: mamo, dzieci śmiały się, że mam za duże piersi. Czy to dlatego, że jestem blondynką? Nie, kochanie, to dlatego, że masz czternaście lat, a one tylko siedem.
Pewnego razu niewidomy postanowił odwiedzić Teksas. Wsiada do samolotu teksańskich linii lotniczych i zapada się w miękkim, dużym fotelu. Hej, mówi niewidomy, ale duży fotel. W Teksasie wszystko jest większe niż gdzie indziej, mówi siedzący obok pasażer. Po lądowaniu samolotu niewidomy pierwsze kroki skierował do baru. Dostał kufel z piwem, bada go dłońmi i mówi z podziwieniem. Ale duże kufle tu macie. W Teksasie wszystko jest większe niż gdzie indziej, mówi barman. Po kilku piwach niewidomy pyta barmana, gdzie jest toaleta. Na drugim piętrze, trzecie drzwi po prawej. Niewidomy idzie, ale gubi drogę i zamiast do toalety wchodzi do sali z basenem. Potyka się, wpada do wody i przerażony krzyczy. Nie spłukiwać, nie spłukiwać! Przychodzi Tusk do wróżki i mówi: opowiedz mi o mojej przyszłości. Widzę, że jedziesz odkrytym, długim samochodem, a wokół samochodu setki tysięcy Polaków. Donald się uśmiecha. Wróżka komentuje. Widzę, że ludzie są bardzo zadowoleni, stoją z flagami, krzyczą radośnie i mają szczęśliwe twarze. Kochają mnie? A czy ściskam im ręce? Nie. A dlaczego? Trumna jest zamknięta. Dwóch facetów wpada na siebie w centrum handlowym. O, przepraszam pana. Nie, nie, to ja pana przepraszam. Zagapiłem się, bo wie pan, szukam mojej żony. Ach tak? Ja też szukam swojej żony. A pańska żona jak wygląda? Wysoka, włosy płomienny kasztan, ścięte na okrągło, z końcówkami podwiniętymi do twarzy. Doskonałe nogi, jędrne pośladki, duży biust. Była w spódniczce mini i bluzetce z pięknym dekoltem. A pańska? Nieważne, szukamy pańskiej. Dwaj chłopcy dzień przed Wigilią śpią u babci i idą się modlić. Modlą się o nowy statek piracki, samolot, no i klocki Lego. Dlaczego tak głośno mówisz? Bóg nie jest głuchy. Bóg nie, ale babcia tak. Czterej kumpli gadają. Moja teściowa jest wielka i gruba jak słoń. Większa, bo nawet przyjąć ją nie chcieli. Moja jest jak gówno. Śmierdzi, że nie wiem co, a w dodatku umyć się nie umie. Bo to fajtłapa. Moja okropna. Powiem cześć mamusia, a ona jak znów majtusia. Moja jest za to święta jak moja żonka. Na wszystko mi pozwala. Ale Zdzisiu, twoja nie żyje. No właśnie mówię.
Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić najnowszych odcinków.